Siemanko, w dzisiejszym odcinku wytłumaczę wam, jak działa kontrola trakcji, wszystkie trzy opcje, za co one odpowiadają i co można zrobić, żeby wam się przyjemniej jeździło. No dobra, przechodząc od samych podstaw, w jakich miejscach można sobie zarządzać tą właśnie kontrolą trakcji. Pierwsze miejsce to jest, jak wejdziecie sobie w Car Setup, macie zakładkę Basic i tutaj macie z prawej strony, tu działam myszkę właśnie, trzy opcje kontroli trakcji. Drugie miejsce, w którym możecie właśnie sobie zarządzać tą kontrolą trakcji, to jest Powertrain. A trzecie, ostatnie miejsce to jest po prostu na MFD w zakładce z piorunkiem. Tam też macie te same opcje i możecie sobie w trakcie jazdy zmieniać. No dobra, no to jak działa kontrola trakcji? Musicie sobie to rozpisać na trzy podpunkty. Onboard TC to jest wasz pierwszy podpunkt, to jest po prostu próg wychwytywania uślizgu kół, czyli mniejsza wartość, to później kontrola trakcji się załączy, załóżmy większy uślizg jest wymagany, żeby ona się załączyła, a wyższe wartości to jest po prostu, że mniejsze wartości uślizgu powodują załączenie się kontroli trakcji, czyli to jest wasz próg przechwytywania kontroli trakcji. Kolejna rzecz, czyli TC Power Cut, czyli wasz drugi podpunkt, to jest po prostu siła kontroli trakcji, czyli jak dużo mocy odetnie kontrola trakcji samochodowi po to, żeby zniwelować uślizg kół, czyli na przykład mniejsza wartość to mniej mocy odejmuje, większa to więcej odejmuje. Bardzo proste to jest ten. Zaraz jeszcze wytłumaczę, jak one na siebie oddziałują, tylko przejdę przez to, co one oznaczają. TC Slip Angle, trzecia, ostatnia rzecz, to jest kontrola trakcji, tak samo ona działa jak onboard TC, tylko nie przy przyspieszaniu, tylko na przykład jak jedziecie na gazie w jakimś zakręcie i jakimś lekkim slajdem lecicie, wam lekko tył zarzuca, to wtedy ta kontrola trakcji, załóżmy, odcina wam tą moc, żeby nie było tego uślizgu, czyli większe wartości to po prostu mniejszy uślizg, zaczyna kontrola trakcji działać, odcinać wam moc, żeby nie zarzucić samochodu, żeby go obrócić, a mniejsze to po prostu pozwala wam bardziej zrotować ten samochód w szybszym zakręcie, jeżeli auto po prostu jest w stanie się obrócić. No dobra, no to jak oddziałują na siebie te kontrole trakcji? Dosyć, powiedziałbym, prosto. Jeżeli wyłączycie sobie TC, to nie będziecie mieć kontroli trakcji na przyspieszaniu, w sensie onboard TC jak wyłączycie. To, że macie Power Cuta, to nic nie znaczy, ale TC Slip Angle to dalej będzie działało przy szybszych zakrętach. Ogółem nie zalecam wyłączać TC całkiem, polecam przynajmniej na tą wartość 1, ale do jeszcze zalecanych wartości przejdę później, więc raczej nie zalecam wyłączać.
Ale w momencie, kiedy wyłączycie sobie TC Power Cuta, to wyłączycie sobie oba TC, więc możecie sobie tak pomajsterować powiedzmy tą kontrolę trakcji, żeby wam podpasował pod wasz styl jazdy, ale ogółem tak samo jak w przypadku onboard TC, nie zalecam tego wyłączać osobiście i raczej też ustawiajcie sobie jakieś tam wartości konkretne dla siebie. No i TC Slip Angle, jak wyłączycie, to jesteście w stanie jechać, ja to robię, robiłem to nieraz już w dwóch samochodach, w McLarenie oraz Mercedesie, w Lamborghini też mi się udało. Oczywiście to też zależy od samego samochodu, od setupu oraz od charakterystyki toru, ponieważ nie na każdym torze tak się robi, na część torach się tak robi i oczywiście to jakby wszystko się ze sobą jakoś w pewien sposób łączy. Ale też raczej nie polecam wyłączać TC Slip Angle, też polecam go raczej używać. No dobra, no to tak w skrócie, jakie TC wam polecam? Ogółem zacznijcie sobie od powiedzmy takich środkowych wartości. Załóżmy 11 jest maksymalne, 0 jest minimalne, czyli załóżmy zaczynacie sobie od trakcji, kontroli trakcji 6, 6, 6. To jest powiedzmy, jak dla mnie to jest bardzo bezpieczne do jazdy. Jeżeli wy na tym zarzucacie samochód, to po prostu za szybko wchodzicie na gaz. No i załóżmy jednocześnie też za mocno skręcacie. Ale jeżeli czujecie się bardziej komfortowo, możecie sobie zmniejszać na przykład onboard TC i TC Power Cuta. Dzięki temu możecie lepiej przyspieszyć, jakby mniej wam odcina moc. Jeżeli czujecie się dalej komfortowo z tym, jak auto się prowadzi, to próbujcie mniejszych wartości. Generalnie to wam odpowiada na samo wyjście, czyli pierwsze dwie to jest wasze wyjście z zakrętu. TC Slip Angle, pamiętajcie, jeżeli was zarzuca w szybkich zakrętach, to możecie sobie ustawić na wyższe wartości, czyli na przykład jeżeli macie Brazylię, ten zakręt taki szybki pod górę w prawo, to możecie sobie ustawić wyższy TC Slip Angle po to, żeby wam odcinało tą moc szybciej, żeby was nie obróciło, żeby was nie wywinęło w zakręcie, bo tam macie takie wzniesienie i tam bardzo łatwo jest to obrócić na przykład. Jest parę innych takich zakrętów, na przykład na Spa, no są po prostu. Sami jak będziecie jechać, to się domyślicie po prostu. Czyli jeżeli was obraca w szybkich zakrętach, to raczej bawiłbym się TC Slip Angle. Jeżeli was nie zarzuca, a nawet powiedziałbym w drugą stronę, wyrzuca was przodem, kiedy dodajecie gaz, to możecie sobie zmniejszyć tą kontrolę trakcji. No i załóżmy, ustawiacie sobie już to TC, załóżmy, wychodzi wam, że TC 3, 4, 6 będzie dla was komfortowe. I ja bym się tego trzymał na danym torze. Oczywiście na każdym torze inaczej sobie to ustawicie. Załóżmy na Monzy będą to mniejsze jeszcze kontrole trakcji ustawione, dlatego że macie tam bardzo dużo takich wolnych zakrętów, dużo wyjść, ale załóżmy slip angle wtedy może być wysokie, czyli żeby na przykład pokonać Ascari czy parabolikę, no to na przykład możecie sobie robić, że 2, 2, 6. To jakby od was w pełni zależy.
Ja osobiście ostatnio ustawiam sobie dosyć równe wartości, czyli tak jak wcześniej wam powiedziałem, czyli zamiast 666 to ja na przykład ustawiam sobie 333 dla Lamborghini, czy dla Ferrari, czy dla Corvetty i dla mnie to jest spoko do jazdy. Oczywiście dalej, każde auto ma inaczej i sami musicie sobie to znaleźć. No dobrze, mam nadzieję, że wytłumaczyłem wam w dosyć prosty sposób, jak działa kontrola trakcji, co możecie sobie zmienić, żeby wam poprawić komfort jazdy. Dajcie znać, czy się czegoś nowego dowiedzieliście oraz jakie byście chcieli następne filmy. Mam już kilka zaplanowanych. No i zobaczymy, jak to wyjdzie w niedalekiej przyszłości. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się cieplutko i na razie.